Siema, dzisiaj w kolejnej innej e, miejscu jesteśmy już w moim pokoju. No, ostatnio byliśmy sobie gdzie indziej, ale teraz jesteśmy zaś tu, jestem zielonym bluzem, wolałem tą czarną, <laughs> szczerze. Tak, dzisiaj będziemy mówić sobie dalej o niczym, czyli o niczym, jak zwykle o niczym, czyli o gównie psim. Czyli jak zazwyczaj o niczym. Tak, e, chciałem wam dziś powiedzieć, że próbowałem z ten, z tego mojego aparatu już nagrywać, ale no niby tam ma, jest ten malutki mikrofon, ale nic. Gówno słuchać. Dlatego będę się postarał potem o parę rzeczy, będę się starał, żeby to jakoś spróbować już, nie nagrywać tą nędzną kamerką z komputera, laptopa, znaczy no. Ja mam laptopa, nie komputera. Jak to możliwe, żebym miał komputer? Mm. Dajcie mi komputer, żartuję. Oczywiście, że mi nie będziecie dawać komputera, bo i tak mi nie dacie. Oh yeah! Gdyby mi dał komputer, to jest mocno powalony. Komputer kosztuje ponad więcej niż tysiąc, dwa tysiące złotych, a jakiś debil jeszcze, co za co, który by mi dał, ale żeby mi dał kompa, nie? No, dobra. Tak chciałem wam powiedzieć, tylko pozdrowienia dla wszystkich. Chciałem jeszcze wam powiedzieć, żebyście em, ten, no, hmm, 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 hmm. Ten, no, co to ja chciał? Nie wiem, pomogli mi z YouTube'em. Dali mi link, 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 link na waszego Frapsa. Czy nagrywacie? Jeśli nie. I oczywiście to musi być na Windows siedem. Hmm. Jeśli będzie na Windows siedem, to mi gówno wysyłać. No. Tak, wyślijcie mnie od razu na, nie wiem, wszystko mi wyślijcie, linki i tak dalej, Fraps, Cam Studio, Camtasia Studio, Camtasia znaczy Studio. Wszystko to, czym wy nagrywacie i co jest na Windows siedem, wyślijcie mi to, to dajcie mi instrukcję, co mam wszystko zrobić, ja sobie poradzę, kolega mi też może pomoże, a ja wszystko zrobię. Jak będzie ok, to będziemy nagrywać Terrarię. Muszę ją najpierw pobrać. Gówno psie. Muszę pobrać Terrarię. Nie chcę mi się pobrać Terrarii. Oh man. Hmm, Terraria. Nie wiem, czy będziecie... Chciałem wam dzisiaj puścić taką jedną z moich, taką muzykę. Co nie bardzo tutaj kanału i tam moje gry na G T A San Andreas chciałem nagrywać. Hmm. Wszystko musi gówno trafić, bo jestem taki chyba porypany. Dobra, tutaj moim kropka Minecraft zapasowy, tutaj kolejny kropka Minecraft zapasowy, ale chciałem wam Chcę wam to puścić, nie wiem, czy będziecie słyszeć. Mam nadzieję, tak? Ja się zamykam. Kiwasz. Moją dziewczynę. No, nagle doszło. Łatwo poszło, łatwo przyszło. Oh man, ukręciłem. Dobra, więcej wam nie będę, bo to potem jeszcze będą, e, na, będą na końcu będzie tak, jeszcze się zaga zasłucham i będzie tak, to będzie potem tak. Kur, kim jesteś, córka? Kur, kim jesteś, córka? Tak będą gadać, gadać parę minut, chyba z minutę będą tak mówić. Dobra, e, sorry, że tak mówiłem, a tutaj nie patrzcie. Nie, sorry, bo ja e, zapomniałem, że ja nagrywam vloga i sorry, na serio za to sorry, bo jestem debilem. Sorry, zapomniałem o tym, że ja nie nagrywam mam e, mojego żadnej gry czy coś, tylko tak. Hmm. Niestety, nie mam. Nie nagrywam, kurwa. No. No tak już jest. To jest przecież polski YouTube! YouTube!